Jogobella, Jogobella, chodźcie, zapnę pasami szybko. O, teraz będziesz grzecznie z nami jechała, aby zaprezentować się firmie C O T na konkursie. Proszę zobaczyć, to jest to. Czyste złoto. Proszę zobaczyć to. Czyste złoto. Znasz jakiś kawał o naszej Jogobelli, czy nie w końcu?
Ja nie znam, może ty znasz.
No słuchaj, przychodzi Krycha do Jogobelli, a tam sztabka złota.
Aha.
Aha. Będziesz moja na zawsze. Głośno krzyczeć o tym chcę. Tak! Cześć, z tej strony Krycha. Jesteśmy dzisiaj w Toruniu na bulwarze filadelfijskim i przyjechaliśmy sprawdzić konkurs marki Jogobella, w którym do wygrania są sztabki złota oraz karty przedpłacone. Konkurs nazywa się dwadzieścia lat razem! Zasady tego konkursu są proste. Wystarczy na stronie Jogobelli złożyć jak najbardziej kreatywne życzenia w formie pisemnej bądź za pomocą zdjęcia lub filmu. Tak prezentuje się piramida, piramida, piramida. Zbudujemy teraz wspólnie z grupą następną budowlę na konkurs Jogobelli. Puścimy trochę w przyspieszonym tempie i zobaczcie, jak to powstaje. Czuję, czuję jak z tej, w tej piramidzie jest ukryta sztabka złota. Na pewno. Koniecznie trzeba ją tylko wydobyć. Tylko jeszcze nie mam pojęcia, gdzie ona jest zlokalizowana. Pewnie na stronie producenta. Przed nami znajduje się jakże zacna budowla. Jest to zamek złożony z dwustu jogurtów Jogobella. Ja poproszę teraz operatora, aby pokazał, jak prezentuje się ta okazała budowla. Całość została zbudowana z dwustu opakowań jogurtów Jogobella i nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, ale te jogurty i ta budowla tworzą naprawdę wspaniałą kompozycję. Całość będzie brała udział w konkursie, w którym do wygrania jest sztabka złota. I ten zamek Królewski. Być może da nam sztabkę złota bądź kartę przedpłaconą o wartości dwieście złotych. Czy warto, ktoś zapyta, kupić dwieście jogurtów i ułożyć z nich zamek? Oczywiście, że warto, ale jak okaże się, zobaczymy wkrótce, czy firma C O T doceni nasze jakże wielkie starania, aby ta budowla wyrosła do mi-, urosła do miana bardzo ciekawej. Aha. Wspólnie teraz z grupą przystępujemy do układania Jogobelli na ostatnią scenę, w której wydarzy się naprawdę coś strasznego. Nie chcecie tego oglądać. Ja sam jeszcze nie wiem, ale prawdopodobnie d-, dojdzie do eksplozji. Co jest?
Leci, leci.
Kurde! Swobodnie. Jogobella? Jogobella! Zrobi z siebie bohatera! Kochana Jogobello, z okazji twoich dwudziestych urodzin przygotowaliśmy wspólnie dla ciebie ten piękny napis, jak i kilka innych budowli złożonych z dwustu jogurtów. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Jogobella! Jogobella! Kochana Jogobello, jeszcze raz stu lat i spełnienia wszystkich najskrytszych marzeń. Zostajesz z nami i zabieramy cię do domu, aby cię móc skonsumować. Dziękuję. Przesyłam buziaki. Przechodząc teraz do naszego podsumowania, byliśmy dzisiaj w Toruniu na bulwarze filadelfijskim. Ucierpiało zaledwie kilka jogurtów, tak więc nie piszcie, że zmarnowało się jakieś jedzenie. Całość zabieramy ze sobą do domu. Z każdy tutaj, kto uczestniczył, otrzyma po jednym kartonie, co na pewno starczy mu na jakiś tydzień. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do zostawienia dużej łapy w górę, do klikania w dzwonek. Pamiętajcie, grupa Bojownicy Krychy to właśnie tam umawiamy się na nasze spotkania, w których organizujemy różne konkursy oraz w których umawiamy się na ruletki. Dlatego teraz dla wszystkich Was serdeczna łapa ode mnie i od ekipy! Leci łapa do Was! Woo!